Witajcie, ofiary apokalipsy, jam jest Nedved, ze mną jest wojna, a to jest Darksiders, jej! Witam was w kolejnym odcinku! <laughs> Co tam słychać? E, mamy skrzyneczkę z życiem, ale życie... Uuu, nie, nie, nie jest mi potrzebne. E, zdobyliśmy ostatnio rękawice, dzięki którym my możemy rozwalać już ten niebieski kryształ. E, także no, trochę się powracamy e, dzisiaj w dzisiejszym odcinku do tych poprzednich lokacji i porozwalamy ten kryształ. E, zobaczymy, co za nim jest. No a tymczasem będziemy się dobrze, mam nadzieję, to znaczy wy będziecie się dobrze bawić? Nie, dobrze oglądać, bo to bawić by to tak... Czy ja wiem, to jest Darksiders, to jest apokalipsa, człowiek, nie pogadasz. Właśnie, ostatnio zbierałem te koralowce, miałem zrobić cięcia, to co? Do, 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 no wiecie co. Nie wiem, jakoś tak zapomniałem, kurna, tak, tak to właśnie jest, jak się kurna... Na odcinku się pamięta, ale później już nie, nie, nie. No, nic się nie pamięta. Niby trochę tych, odcin- tych odcinków już nagrałem. A jednak ciągle zapominam o czymś. I tu się wróciłem. Lol. A, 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 a właśnie, te, to, to, to coś trzeba było ten e, dostarczyć. Jakiś taki nieogarnięty jestem. Gdzie to trzeba było dostarczyć? Co tam jest? Skrzynka z życiem. Aha. Rozejrzyjmy się. Tu gdzieś była ta skrzynka z chaosem. Nie wiem, czy mam ją wziętą, czy nie, no bo w sumie e, wczytałem grę, ale to różnie bywa z tymi Darksiders. A, nic w sumie więcej nie ma, także... Nie ma tej skrzynki, ona chyba była tutaj, nie? W tym, w tym tunelu, tam, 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 o, tam, tam, tam. W tym drugim, co patrzyłem obok życia. A, dziwne, dziwne. Że tej skrzynki w ogóle nie ma, znikła. Czy zniknęła? Zniknęła, dobra, nie kłóćmy się, bo to język polski to jest bardzo trudna mowa. Okej, ten, ten na razie niech zostanie. Ten też na razie niech zostanie. A czy ja tam mogę wejść? Najpierw zobaczymy, jak te platformy się... Aha, ten idzie na dół. Na razie niech będzie na dole. Doskoczę? A, nie doskoczę, dobra, muszę się znowu wrócić tam. No bo przecież muszę ten, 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 ten wichajster, nie wiem, co to w ogóle jest, to co musimy dostarczyć. E, ale jakiś ten, tłumik może? Akumulator? Tak trochę wygląda, no nie wiem, może bateria jakaś większa. Nie wiem, co, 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 co takiego może być w fabryce potrzebnego? I, i wygląda mniej więcej tak.
Pojęcia nie mam, co to może być. No chodź. Daj, daj do wujka Nedveda, wujek Nedved cię ten przestawi. Tap, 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 tap. O, dawaj wojna. You are badass. Eee, synek, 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 bez takich, co? Raz w tą stronę. Prawo, prawo. Eee, e. <laughs> Tak dziwnie właśnie, bo jak już nie może pchać do przodu, to tak puka w to coś. Co zawsze targa. Nie, co to może, kurna, zębatki? Po lewo i po prawo. Dobra, eee, wojna nie za daleko, okej. Teraz w tą mańkę. No, musimy to dostarczyć, bo tak to dupa będzie. A, tylko teraz jak to się brało? Nie mam pojęcia. Nie, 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 nie. Jak? Jaki dekiel z ciebie, no przecież chwyciłem... O, no się. Już po to nacisnąłem B, żeby chwycić. A nie żebyś kurna sobie puknął to kurna tak delikatnie, żeby spadł specjalnie. Wojna, co ty wyprawiasz w ogóle? Ogarnij się. Dobra. I z całej pary, no tak już lepiej. A to musimy podnieść na pewno do góry. Tylko ciekawe, czy będzie to na tyle wysoko, żeby ten. Nie, nie jest na tyle wysoko. Tylko, no. Czy ja tam się mogę jakoś dostać? Tam jest niby jakiś tunel, ale tam do tego tu... LOL? Tak po prostu sobie przedstawiłem to. Będąc w powietrzu jakiś żal. Hmm. A jak to przestawić? No bo... Mm, oczywiście nacisnąłem skok, wojna co, piernicza się totalnie. Żal. I znowu muszę... O, nie wiem czemu, naprawdę jeśli e, macie ten sam problem, jeśli graliście w Darksidersów i macie ten sam problem co ja e, ze skokiem, to naprawdę napiszcie mi. Ulży mi to. E, jeśli znacie odpowiedni patch lub coś w tym stylu. O! No. Skoczyłem to od razu, żeś kurna do sko... Mmm. Interesujące. Gdzie? No, zwykły artefakt z żołnierza. Ja, mógł być trochę ten... Zostawię to bez komentarza. Dlaczego ty, kretynie, nie chwyciłeś się kurna tej po porąbanej krawędzi? Ja się pytam. Jaki cham.
Kurna, nie mam klejnotu życia, przydałoby się go uzupełnić. Tak na wszelki wypadek. Bo nie zawsze te skrzynki są w odpowiednich miejscach. A ten klejnot życia już mi chyba dwa razy życie uratował, z tego co pamiętam. Aha. No jakbyś nie skoczył, to nie wiem, co bym ci zrobił wojnę. A jakbyś się nie złapał, to jeszcze bardziej. No mam nadzieję, że to idzie w dół, a nie w górę. Yeah, baby. Dobra, jeszcze zdążę przeskoczyć? Zdążę. No tym razem się złapałeś za krawędź. Masz szczęście, ziom. Okej. Buja. Uff, dobra, już chyba tu, tutaj mi nie, nie powinno spaść to coś. Naprawdę nie wiem, co to może być. Co to może być w fabryce takiej, takiej, takiej wielkości, kurna, takiego kształtu? I co, i po co mi to tutaj było? Jak ja na to nie mogę wskoczyć? No. No, hello, mam pytanie. Jak ja mam na to wskoczyć? Przecież się nie da. Chyba że na poręcz wskoczę. Jakiś... Fir... No, dawaj wojna. Okej, o. O, stoję na tym, stoję. O! Więcej akrobatyki wodowej nie mogliście wymyśleć, jeszcze na poręcz musiałem skakać. Dobra, tu mamy kryształ, ale coś mi tu śmierdzi. Kurde, nie umyłem się. <laughs> Co? Um, no nic tu nie ma. Mimo że jest przejście, mogę się wrócić tutaj, ale no... Idiota, nie będę się wracał. Nie wiem, takie dziwne to trochę. Może po prostu efekt dekoracyjny spełnia. A tu? A tu? Tu też nic. Interesujące. Uuu, prawie bym spadł. Buja. Kryształ. Otwarte. Nie, nawet, a, bo zamontowałem ten, te ulepszenie, które daje nam więcej dusz, to przy każdym... Uuu. Leciałyście? Ja wam dam. Chodź tu. Dobrze, dostał. Uuu. Jeszcze złapię któregoś. Okej. Zobacz, uciekł mi na łobuz. Okej, jestem już z powrotem. Rozwalamy nasze... No. Pójdźże, pało. Kurna, latające robactwo to jest najgorsze, co można wymyślić chyba w grze.
Gdzie? No, wypadł. Jeszcze ty? Proszę bardzo, nie ma problemu. No ja tak mogę do jutra rzucać. Dobra, reszta już pójdzie tak. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Wygląda jak duży komar. Zresztą tyle życia ma, że kurde. Nie pogadasz. No, no, no. Taś, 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 taś do wujka Nedveda. Dobra, zahaczyłem tam może jeszcze z jednego albo dwóch. A na szczęście przyleciały to. <laughs> Dostał. Dobrze, że ten bumerang jest na moim wyposażeniu, bo tak to... Ło, załatwiać te, te, te latające kurna komary na, na tym. To nie było zbyt, zbyt miłe i zbyt uprzejme. Dobra. Chodźcie, chodźcie. Ja was tutaj. O, jeden. Z kiedy to wygląda jak komar. Tylko bez tego. Bez swojego dzióbka. Say what? Co to było? A to nie jest ten, co go spotkaliśmy wtedy? Ten, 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 to musiałem do niego strzelać z broni na samym początku? To chyba było do... dwa odcinki temu? Coś takiego. Ten taki jakiś brzydki, kurna, ten z takim brzuchem w kształcie kryształu. O, on miał brzuch z kryształu. Teraz mamy rękawice, to możemy go dopaść. A, to ten sam kretyn. Nawet nie próbuj.
I shall blade you again. If at first you don't succeed, I guess.
No, B. Dobra, ty, ziom. Bo mi przeszkadzasz w zabijaniu ludzi, to znaczy tych demonów. Nie tylko. Jakiś kurna musiał się kurna wpierniczyć w konstrukcję. Ja ci dam tutaj do mnie strzelać z czegoś. Nawet nie wiem z czego. Ono tu. A jesteś mój. <laughs> Ty, ale fajnie się nawet pokaż tą... LOL? A, pewnie był ten już z góry tam trochę pokiereszowany, dlatego był na hita. No, jak się kupi więcej tych kombosów do tej, do tej rękawicy, to może być nawet dobra, dobra broń te, do tego. Dobra, otwieramy sobie drzwi. Następny kryształ rozpada się jak ta lala. O, już są następne kryształy. Ej, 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 synek wypadł, no. Ci za blisko podlatuje, to tak właśnie jest. Nara.
Okej, zobaczymy sobie od razu, co tutaj jest za tym kryształem. O, trochę sporowej wielkości on jest. Wow! A, i tą wodę w końcu tutaj żeśmy kurna odetkali. Mm. A, od razu się energia włączyła, człowieku. Wojna się wynurzył. I tą skrzynkę właśnie, że tą skrzynkę trzeba było. Okej. Pok, pok. Co tam mamy? Klucz? A nie, mapa. Już myślałem, że klucz. Mówię, kurna, tutaj nigdzie nie było tego. A klucz znaleźliśmy. Dobra, jeszcze tutaj popłynę w dół. A, coś mamy. Mamy ten artefakt. Co prawda też tylko żołnierza, no ale lepsze to niż nic. Okej, czyli tam już wszystko zrobiliśmy. Teraz gdzie było to wyjście? Który Rzym otworzył? A, tutaj jest, okej. No, hop, hopsiaj, hopsiaj. Aha. Dobra, mamy wagony. Mamy jeszcze kryształ. O, nad koralo-, koralówce mamy. To ja tutaj ciachnę, no, na szczęście już nie muszę pływać, żeby je ciachać. Ej, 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 synek. No. A, ni- niestety nie da się ich namierzyć, a szkoda. Lol? Twarde to jest. Tak na maksa jakbym naładował. Ale dupa. I teraz tego nie sięgnę. A jednak. To się udało. Dobra, tych się już nie da, dobra, już nie będę kombinował. Musimy coś zrobić z tymi, że tak powiem, wagonami. Że to nie do końca wszystko jest wagony, tylko tu jest sama podstawa wagonu. Mhm. Czekajcie, rozwalę ten kryształ, zobaczę, o co chodzi. Dziab. Aha. No dobra. Przestawiamy w takim układzie. No przestaw to. Na szczęście mamy naszą piątkę. To trochę chyba szybciej pójdzie niż zwykle. Gitara. No musimy mieć jakąś podstawę, żeby wskoczyć na górę, no. Git jest majonez. Lol? Nie da się?
A to dziwne. No nie wiem, tam byli, byli, to tylko żeby ten... Przestawić wagon, to tylko po to było chyba. Dobra, to w takim układzie biegniemy na górę. Bo tam powinno być ten... A... Do przestawienia tego, tego szajsu. Gdzie to teraz dokładnie? To chyba jest to. Jak nie, to najwyżej przestawimy z powrotem. Aha. Jeszcze działa, kurde. Ciekawe skąd prąd? Hmm. Interesting. Mhm. Dawaj ten pociąg. Wow. I to jest koleś, kurna, zobaczcie, jeden koleś, który kurna przestawia sobie na spokojnie ten cały wagon. Ciekawe, czy tylko jeden. Tak, tylko jeden. Ui! W sumie można by go by przepchać tam na ten. Żeby nie przeszkadzał nikomu. Złap, złap, złap. Gdzie? I przestawiamy. Ole, pojechał! Lepiej niż tamten, niż ten pusty. To już jest wagon... A, to jest wagon osobowy, a tamten był towarowy, dlatego tak nie pasowało mu. Uuu, no to gdzie mogę pójść w takim układzie? No tak, jeszcze sąsiad mi kurna brakowało, sąsiada, który mi... Wow, wierci dziury. Tego mi tylko brakowało. A to do czego jest? A, to się wróciłem tu po prostu. Aha. No dobra, to w takim układzie żebym musiał ten wagon postawić tam? Na to wygląda. Skoro ten prowadzi tam, a to w takim układzie do czego jest tamto? Gdzie tu są te schody? A tam pff, oczywiście nie w tą stronę polazłem. Standard, Nedved, standard. Ciop, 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 ciop. Tu jeszcze jest ten, bombki, ale bombki chyba mi się na nic nie przydadzą. Nie z tej strony, z tej strony. Wojna. Ogar. Ogar, wojna. Wojna, ogar. Ogarnięta wojna. Kto to widział ogarniętą wojnę? Wojny nigdy nie są ogarnięte. No nie? Coś w tym jest. E, no, Nedved, coś w tym jest. Dobra, tylko teraz ten pociąg muszę przestawić.
Gdzie ja go muszę przestawić, żeby było dobrze? No z tego nie wskoczę tutaj, bo muszę wziąć tamten wagon. Osobowy. Że ten jest... Ło, ale poleciało. Trochę za daleko. Spokojnie, wojna nad wszystkim czuwa. <laughs> Troszkę do tyłu. Okej, na zielono. Dobra, nara, cześć. Znowu źle poszłem? Nie, ta. Standard. Standard. Ty, to można nawet zaliczyć do jakichś typu, typu zagadek, no bo co prawda nie jest zbytnio skomplikowana. Ale no jednak zagadka, tak? No bo musisz odpowiednio ustawić te wagony, żeby nie kolidowały ze sobą po pierwsze. A po drugie trzeba go dobrze dostarczyć. Czy ja mogę ten wagon wepchać tam? Mogę. To gitara. Dobra, to się rusza, czyli nie jest rozwalone. Ja jeszcze to zdążyłem chapnąć. Haha. Mm. Dobra, że zostawię tego kora, kora, kororowca. <laughs> Jeszcze drugi wagon by się zmieścił. Ty, mam nadzieję, że się nie za... No tak, no brakowało mi sąsiada. Ja pitole, nie mogę kiedy wiercić, tylko wtedy akurat kiedy ja nagrywam. Banda decydentów, gdzie to światło jest? dwadzieścia trzy czy dwadzieścia osiem? dwadzieścia osiem, dwanaście. Eee, jeśli ktoś jest w Ameryce i ogląda przypadkiem moje <laughs> filmiki, to jest bardzo niemożliwe, to może napisać, czy jest taki <laughs> pociąg u nich. Bo w Polsce to raczej nie, dwadzieścia osiem dwanaście. Chociaż może. Się okaże później. Ło, wyjście smoka. Znaczy wyjście wojny. No, hops. E, teraz gdzie ten szajs jest? Aha, czyli od dobrej strony polazłem. Na sam koniec. Gdzie? Na spokojnie. A, nie musiałem wcale do końca dostarczyć tego wagonu. No kurna, koleś, przestań wiercić, bo naprawdę to jest niezbyt miłe. Wow, co to za lag był? Uuu, muszę iść w dół. No to coś nowego. W tą stronę wojna, w tą, w tą. Tutaj też nie... O, tutaj nie byłem. No myślałem, że byłem jednak.
Mhm. Mhm. Nie wiem, gdzie jestem, nie mam pojęcia. A, czyli tu nie. <laughs> Prosta matematyka. Jeśli po otwarciu drzwi ukaże ci się pomieszczenie, w którym przed chwilą byłeś, nie idź tam. Prosta matematyka. Dobra. Już myślałem, że się nie złapię bez kitu, to... A, wojna z tym skakaniem to naprawdę mógłby się ogarnąć czasami. Jup. Bry. Nic tu nie ma? Dobra, to lecimy z koksem. Bry. Wiedziałem. What the fuck is that? Masz za swoje. Masz za swoje. Masz za swoje. Masz za swoje. <laughs> Tak będę mówił za każdym razem. Co to za koleś w ogóle? Pierwszy raz... Nie pamiętałem go w... Aha, już wiem, dlaczego go nie pamiętałem. Bo jest za dobry. Ono. A, go przytrąciłem. Ja pitole. Nara. Następny? Nie ma problemu. Łączymy się do wa- A, ty łobuzie. Do walki nasz bumerang. Pod, podpaliłem ją. Jego? To coś. Nie wiadomo, kurna, jak to się wyrazić do, do, do demonów. Bo nie wiem, czy demony mają płcie. Znaczy, my jako jeźdźcy apokalipsy to tak. No bo jest wśród jeźdźców apokalipsy, tak jak wspomniałem wcześniej, jedna kobieta. Znowu ten, no losie, ile razy on się to będzie jeszcze pokazywał. Dostał w ogóle? Nie wiem, czy dostał. Dostał. Mam, że po drodze jeszcze ci dostali. Pięknie. Najlepszy jest ten kombosik, jeśli się walczy z wieloma tymi. Chociaż i tak wojna tam e, e, zahacza za każdym razem, jak macha mieczem e, w kogoś innego. Dobra. I piękna końcówka, wypad. O, nawalaj, wojna. Tam kogoś widziałem na B, ale... A, dobra, ten. Następny. Następny. A, myślałem, że zdążę naładować bumerang, ale mi się nie udało. Ale to się da załatwić. Mm. Jeszcze z dwa razy bym go ciachnął. Okej, te drzwi się otworzyły. No thanks. To chyba będą te, nie? Bo w prawo poszliśmy. M, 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 Dobra. Cześć, jestem Nedved. Nic tu nie ma? Myślałem, że chociaż jakaś skrzyn-, skrzynka. Skrzy, skrzy, skrzynka. Nie, jednak. Dzięki. Wyraźnie się ucieszy. Jak mu to wszystko posprzedaję. On lubi duszę. No. Propos dusz. O! Jeszcze kryształ? Dzięki. Ławeczka, ławeczka, ławeczka. Ej, ej, ej. No ławka. No. <clears throat> Można i tak, no ja się nie, nie wtrącam. No wyrzuć to, wojna. Jak to się wyrzucało tym? No losie, no co jest? Jak się tym rzuca? Już lepiej. Ach, zapomniałem, jak się rzuca bez kitu. Nie, okej. Nie, okej. Otworzymy sobie drzwi, wejdziemy do środka. Nie ma zapisu, szkoda, by się przydał. Nie ma tak jak w puszkach po napojach ten, e, duszę. Dobra, ale no niestety, <laughs> albo na szczęście, jak to dla niektórych, e, ja już to muszę kończyć, bo już minął czas odcinkowy. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, jeśli wam się podobało, łapka w górę. Jak wam się nie podobało, to też łapka w górę. <laughs> Taka zależność, wiecie, jak to, wiecie, to na suba i tak dalej. Także do zobaczenia w następnych odcinkach. Ja jestem Nedved, ze mną był Wojna, a to jest Darksiders i na razie!